Drogie dzieci, dzisiaj wasze święto. Z tej okazji składamy wam nasze najserdeczniejsze życzenia. Niech ten dzień będzie dla was wyjątkowy i radosny.
Życzymy Wam miłości i szczęścia. Niech zawsze na Waszych twarzach gości uśmiech, a każdy poranek niech będzie dla Was początkiem nowej przygody.
Dzień dobry, pani Patrycja. Dzień dobry, panie prezydencie. Mam dla pana te dokumenty, o które pan prosił i zaraz połączę pana z ambasadorem. Dziękuję bardzo. Proszę.
Yes, yes, Mister Ambassador. Okay, okay, yes. Goodbye, Mister Ambassador.
Panie prezydencie, chciałbym porozmawiać o pana wizycie w Białym Domu.
Właśnie chciałem z panem porozmawiać na temat szczegółów tej podróży.
Moi drodzy, starajcie się jak najlepiej wykorzystywać swoje możliwości. Nie zrażajcie się drobnymi niepowodzeniami i zawsze bądźcie dobrej myśli. Przed Wami mnóstwo szans i możliwości.
Pani dyrektor, czy mój gość już jest?
Pani prezydentowo, pan dyrektor czeka już w pani gabinecie.
Panie dyrektorze, jak tam w szpitalu?
Dobrze, ostatnio pacjent rękę złamał.
To od Was zależy, kim będziecie w dorosłym życiu. Kto wie, może prezydentem albo panią prezydent naszego kraju.
My dorośli jesteśmy z was bardzo dumni i cieszymy się waszą radością. Pamiętajcie o tym nie tylko dzisiaj, w dniu waszego święta, ale przez cały rok. Z okazji Międzynarodowego Dnia Dziecka raz jeszcze życzymy wam wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego!